Przebywał pan z wizytą w partnerskiej gminie Pilnikow. Czego dotyczyła wizyta?
Wizyta, jak każda z takich wizyt, których mamy w roku kilka, dotyczyła poszerzania współpracy i mamy dwie partnerskie gminy, Pilników i Witeżna, i wydaje się, że idzie to w dobrym kierunku. W całym poprzednim roku, jak i w tym roku potwierdzamy wolę współpracy i taką współpracę kontynuujemy, tym bardziej, że zarówno gminy czeskie, jak i Polska, nasza gmina, mamy dofinansowanie ze środków unijnych poprzez partnerstwo współpracy z euroregionami Glasensis ze strony Czech i Euroregion Nysa ze strony Polski.
Panie wójcie, to jest wspaniała zabawa między tymi mieszkańcami obydwu tych miejscowości.
Wspaniała zabawa, tym bardziej ostatnie spotkanie w Pilnikowie miało świetną oprawę, przewóz ludzi na taczkach nad basenem. Ja osobiście wziąłem udział ze starostą Pilnikowa. Kilkaset ludzi doskonale się bawiło i uważam właśnie, że przełamując lody między sobą, nam, według mojej oceny, się to doskonale udaje.
Jak dalej wygląda, panie wójcie, sprawa sporu z wałbrzyskim wodociągami?
No, ostatnio dostaliśmy informację, że sprawa o kasację wyroku, który był bardzo korzystny, jest dla gminy Marciszów, a zatem majątek w całości jest gminy Marciszów. Jest rozprawa w Naczelnym Sądzie Administracyjnym w Warszawie 24 października. Mamy nadzieję, według opinii naszych prawników, że ta sprawa się powinna zakończyć odrzuceniem wniosku. Niezależnie od tego wystąpiliśmy do Sądu Okręgowego w Jeleniej Górze o wznowienie postępowania za bezumowne korzystanie z gruntów, a to, przypominam, już się toczy od 2007 roku. Na dzisiaj wygląda to z jednej strony korzystnie, bo rozprawy będą, wierzę w niezawisłość sądu, a z drugiej strony niekorzystnie, ponieważ Wałbrzyski Związek zalega z podatkami zarówno za rok 2012, jak i 2013 i to jest niepokojące, bo te pieniądze mamy wpisane w budżet.
Jaka to jest suma w przybliżeniu?
A niespełna 800 tysięcy z odsetkami.
To jest dużo dla gminy.
To jest bardzo dużo dla gminy. Wystarczy powiedzieć, że za zeszły rok niespełna 400 tysięcy musieliśmy wyciąć, mówiąc kolokwialnie, z wydatków budżetowych. W tym roku nie chcemy tego robić. Liczymy, że już na tym etapie w końcu musi zacząć płacić Wałbrzyski Związek, bo odsetki rosną i to coraz większe.
Co będzie tematem 39. sesji Rady Gminy Marciszów?
Tematem 39. sesji Rady Gminy Marciszów będzie przede wszystkim stan przygotowań placówek oświatowych do rozpoczęcia roku szkolnego 2013-2014. Dodatkowym punktem będzie informacja z realizacji zadań z zakresu ochrony środowiska na terenie gminy oraz podjęcie uchwał.
Plebiscyt Gazety Wrocławskiej, Wielkie Odkrywanie Dolnego Śląska 2013. Pustelnik, jest to gmina Marciszowie, laureat pierwszego miejsca w kategorii miejscowość. Panie sołtysie, co to za wyróżnienie?
No, dla nas jest to zaszczyt, prawda, jest to wyróżnienie naprawdę dla wysokie. Ja nie liczyłem nawet, że osiągniemy jakiekolwiek tam miejsce w tym konkursie ogłoszonym przez Gazetę Wrocławską. Byłem mile zaskoczony, jak i społeczność lokalna tym wyróżnieniem. No, zadecydowały zapewne walory turystyczne, prawda? Wieś położona 560 metrów nad poziomem morza, na obszarze 964 hektary, z czego 716 są lasy, czyli 74,5% lasów. Użytków zielonych 216 hektarów, z czego 75% to są zielone, natomiast pozostałość to są orne. Także w większości jest to po prostu zielona wieś, bym powiedział.
Panie sołtysie, kto was tak docenił, dowarunkował?
Dowarunkowali nas mieszkańcy całej Polski, bym powiedział, odwiedzający nasz region, ponieważ prężnie działa, czy tak powiedzieć, agroturystyka w gminie Marciszów na terenie Pustelnika przez państwa Wernickich prowadzona, prawda, gdzie bardzo dużo przyjeżdża turystów.
Moje nazwisko Zofia Siudak. Jestem koordynatorem projektu, który realizujemy w tym roku wspólnie z mieszkańcami pod tytułem Historia mojej wsi. Inspiracją była okrągła rocznica 810 lat istnienia Ciechanowic. I w tym projekcie założyliśmy właśnie przybliżenie naszej rodzinnej historii, dlatego że dopiero jesteśmy mieszkańcami tu od około 70 lat. Planujemy w tym projekcie umieścić pamiątkową płytę, umieścić również kapsułę czasu, gdzie będą umieszczone podpisy wszystkich naszych mieszkańców. Temu będzie towarzyszyć wystawa fotograficzna, spotkania młodzieży, wycieczki po ciekawych zakątkach naszej miejscowości, zaprezentowanie również rękodzieła naszych mieszkańców i takim głównym dniem, gdzie będziemy to pokazywać, przedstawiać, realizować.
I od nas właśnie jest ten upominek dla sołtysa. I motto, co ja tutaj usłyszałam tego wszystkiego, to najważniejsze.
Co będzie robił? Jak to duch. I prosimy pana Zbyszka do fotografii tu. Pan Zbyszek, artysta, jest tutaj.
Szymek, kurczę, myślałem. Pierwsze miejsce przechodzi do końca.
Zapisywać, panie Zosiu.
Proszę imię i nazwisko, pierwsze miejsce.
Drugie miejsce, proszę bardzo, tutaj się zatrzymać.
Co w dniu dzisiejszym się tutaj odbywa?
Dzisiaj akurat organizujemy drugą gminną spartakiadę emerytów, ponieważ w ubiegłym roku była pierwsza, no to w tym roku druga i tak cyklicznie co roku zamierzamy takie spartakiady przeprowadzać. Oczywiście w tej spartakiadzie no, nie ma jakiejś konkurencji typu rzutu dyskiem, czy skok przez płotki, czy jeszcze jakieś inne biegi, natomiast są takie konkurencje trochę śmieszne, jak nawijanie sznurka na szpulę, jak dmuchanie balonu aż do pęknięcia i kto pierwszy rzut lotką do tarczy,
Rzut gumofilcem.
rzut gumofilcem, tak jest. No tak, takie konkurencje śmieszne raczej.
Ile osób dzisiaj może brać udział?
No, w tej chwili liczyliśmy z koleżanką, jest dokładnie 48 osób.
I ja widzę też, że jakaś kiełbaska będzie, poczęstunek.
Będzie kiełbasa z rożna, jest herbata, jest kawa, są napoje, także myślę, że powinni być nasi emeryci zadowoleni.
Tu też, ale to już mam jedno grupowe takie chyba. O, proszę bardzo, jakie piękne. I to na Śnieżkę idziemy, właśnie takie stopnie były.
W imieniu wójta gminy Marciszów, doktora Stefana Zawieruchy, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na otwarciu wystawy prac malarskich pana Dariusza Tworka. I cieszę się, że po raz kolejny spotykamy się w Domu Kultury w Marciszowie, aby podziwiać twórczość naszego utalentowanego mieszkańca gminy. Na chwilę obecną jest 115 prac.
Jaka technika tego malowania, to możemy powiedzieć?
Są to przede wszystkim obrazy malowane farbami, pastelami, ale również rysunki.
Darku, no udało się tą wystawę zrobić w Domu Kultury w Marciszowie.
Udało się nareszcie, tak. Udało się, bardzo się cieszę. W tamtym roku też była wystawa, ale było to moje prace i innych twórców. A teraz domalowałem obrazków, bo naprawdę maluję bardzo dużo, bo mi sprawia to przyjemność i była niedawno w Train Cafe wystawa, półtora miesiąca temu było 60 prac, a teraz jest ponad 100. No maluję, maluję bardzo dużo. Maluję 2, 3 dziennie, jeden dziennie, zależy jaką mam ochotę. Bardzo się cieszę, że ludzie są zadowoleni, bo mówią, że pozytywnie, bo to widać pozytywną energię. Kolory są żywe, bardzo, bardzo. To mi bardzo pomaga zapomnieć o mojej chorobie.
W dniu dzisiejszym znajdujemy się w Nagórniku w gminie Marciszów u Alicji Wiącek, która zajmuje się rękodzielnictwem. Pani prace są bardzo różnorodne.
Tak, są różnorodne i wykonywane z różnych materiałów, gdzie znajdują się i tasiemki, siano, różne sztuczne kwiaty, cekiny, styropian, które są po prostu mi potrzebne do wykonywania różnych właśnie prac.
Skąd czerpiemy te pomysły?
Pomysły przychodzą mi po prostu do głowy przy różnych pracach domowych, momentalnie coś przychodzi do głowy i mam potrzebę właśnie usiąść, porobić coś i akurat wychodzi takie coś, jak tutaj widać.
Kleimy to, w jakiś sposób zwijamy.
Klejone jest to różnie, raz zwykłymi klejami, raz klejami na gorąco, czasami niektóre elementy, tak jak tutaj widać kwiatki, są po prostu wypalane na gorąco nad podgrzewaczami lub świeczkami.
Widzę też tutaj zajączek, jest i sianko.
To akurat przyszło mi do głowy tak, będąc na podwórku, wzięłam sobie po prostu siano i zaczęłam coś tam zwijać i wychodzi właśnie to, co wychodzi. Dodałam kwiatki, które też również robię sama, z tasiemek i po prostu wyszła taka sobie kompozycja, typowy zajączek wielkanocny.
Stara się też pani przekazać swoim dzieciom.
Tak, moje dzieci również czerpią pomysły sobie z głowy, czasami patrzą na mnie i naśladują mnie i robią swoje prace.